Witajcie drogie Skorpiony, zapraszam Was na przekaz na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. E, od razu mówię, nie dopasowujcie do siebie na siłę, to jest przekaz ogólny. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki. Zwróćcie uwagę na cały Wasz horoskop urodzeniowy, ułożenie planet i dopasujcie w ten sposób, sprawdźcie sobie, jakie macie ułożenie w domach, co Wam tam podlega. Jak również możecie też i odsłuchać, jeśli Wasz partner, partnerka, tak, e, mają skorpiona w swoim horoskopie urodzeniowym. Ja zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, do obserwacji, do komentarzy. Wasze komentarze są mile widziane. Za każdym razem patrzę, kto komentuje. Lubię też z Wami rozmawiać. Też jestem obecna na innych portalach społecznościowych z codziennymi przekazami, gdzie również Was zapraszam pod tą samą nazwą, jak i do czytań indywidualnych, tak? Ale dobrze, yy, zacznijmy od yy, przekazu z boskiej obfitości, tak? Yy, jeszcze wspomnę. Też możecie, to jest niby przekaz na grudzień, chociaż yy, też może to być od dnia, którego dziś to dodaję. Uziemienie. Piękna, piękny tytuł na ten czas. Przepraszam za mojego kota, mój kot mi tutaj buszuje. Uziemienie. Wiele z najbardziej rozwiniętych istot na Ziemi to zwykli, to zwykli ludzie, żyjący radośnie, godnie i odważnie. Wspaniałe, prawda? Bo za tym kryje się szczerość i prawda. I to jest takie najbardziej cenne. Uziemienie. Także uziemiać się, spojrzeć na swoją stabilizację, jak się z tym czujecie, jak się, w jaki sposób żyjecie, tak? Czy to jest na pewno godne z waszymi zasadami. Zobaczmy temat tego tygodnia dla Was. O, piątka, przepraszam, tego miesiąca. Piątka buław, być może już w tym tygodniu. <laughs> Pozytywne wpływy. Dwójka pentakli. Jakie negatywy? Miłość. Oj, będzie wybór, jeśli chodzi o miłość. Oj, na czym się skoncentrować? Czekajcie, przełożę. Na czym się skoncentrować? Królowa mieczy. No. Co odpuścić? Dziewiątka pentakli. Mhm. Miłość i związki. Czwórka mieczy, czas uleczenia, tak?
I tu Wam powiem, drogie skorpiony, właśnie, nie poświęcać się, widzicie, dziesiątka kielichów i dziesiątka pentakli, wspaniała energia, bo to jest, moi kochani, spełnienie, tak? Ten miesiąc, być może od tego czasu, kiedy ja to, ten przekaz robię, będzie spełnienie pod względem finansów, miłości, związków, stabilizacji finansowej. Na tym się będziecie skupiać, tak? Zrzucenie tego, czego wam się nie, tego, czego wam nie służy, yy, oraz porzucenie kłamstw. Poczekajcie chwilkę, ja tylko tego kota zgarnę, bo mi tutaj dużo hałasu robi. Już, uciekaj. Ja sama ascendent mam w Skorpionie, także też się cieszę, widząc te karty. I dziewiątka buław, tak, postawienie, postawienie na własne działania, na własne y, możliwości, tak żeby zrobić wszystko, żeby osiągnąć to szczęście. I tutaj przejdźmy do głównego już czytania sobie. I tak, temat tygodnia. Piątka buław. Tutaj będzie walka, konflikty na temat tego miesiąca. Cały czas mi mówi się tego tygodnia, tak jakby miało to zaraz nastąpić. E, piątka buław, to będzie walka, konflikty. E, być może wywalczycie sobą, sami sobą, tak by podjąć jakieś de- decyzje, lub będziecie walczyć o coś, by osiągnąć własne szczęście, bo tutaj się tak, cała ta energia mi się tak tutaj rysuje w tym całym przekazie, tak? Zobaczmy, dlaczego piątka buław. Karta diabła. To też zodiakalny koziorożec, tak? Ale tutaj będzie walka z, tok- z toksycznością, używkami, ludźmi, tak? Którzy wami manipulują. I też z takimi energiami uzależnień. To też i z pożądaniem, tak? W dziewiątce mieczy. Nie bójcie się. Nie twórzcie w głowie takich strasznych scenariuszy. Nie twórzcie. Tutaj widzicie, jest energia rydwanu. Jak i tutaj, co właśnie trzeba, należy robić. Energia rydwanu, tak? Yy, czyli to są działania. Czyli to są działania, pozostawienie czegoś, co wam nie służy, by osiągnąć tą stabilizację, jeśli chodzi o finanse. I tu macie kartę gwiazdy, karta spełnienia marzeń. Tylko walczyć z tym, co wam nie służy, tak? Z tą toksycznością, z tym, co jest najgorsze. Mhm. By mieć to szczęście, jeśli chodzi o miłość i o związki. I proszę, by wam się zwróciła równowaga w braniu i w dawaniu. To jest równowaga tak samo i w związku, tak? Jak i w pracy, w waszych projektach, że będziecie zyska-, Osiągniecie to, jeśli zawalczycie, pokonacie tego diabła, to co jest najgorsze, te wasze lęki, wasze obawy, co też się pokazało tutaj właśnie w dziewiątce mieczy, to są wasze lęki, obawy, ten diabeł, że wy pokonacie to wszystko, także jakieś pieniądze się do was też i być może zwrócą. I tu właśnie w dwójce w pozytywnych wpływach, tak? Widzicie? To jest równowaga, to jest energia y, również nieskończoności, tak? Energia yin i yang, zrównoważenie energii. To również kompromisy, dojście do kompromisów z kimś, ale też uwaga, żeby ktoś wami nie manipulował pod kwestią pieniędzy, pieniędzy, funduszy. Zobaczmy. Dlaczego dwójka pentakli w pozytywach wyszła? Aż sama jestem ciekawa. Bo wieża. Coś musi totalnie runąć, tak? Coś musi totalnie się zakończyć, być może właśnie te toksyczne, by mieć to szczęście. Po raz kolejny to szczęście w dziesięciu pentaklach. Król mieczy. Uważajcie, tak, bo z taką osobą możecie do, mieć do czynienia lub to jest wasza energia. Ktoś chłodny, o takim chłodnym usposobieniu. Król mieczy to również to mogą być osoby prawne, urzędowe, tak? I tu jest w karcie sądu ostatecznego zwycięstwo, być może z taką też i osobą, tak? Bo osiągnąć tą stabilizację, tą równowagę, tak? I rozpoczęcie czegoś nowego. Tak jest tu pokazane. I tu jest dziewiątka pentakli, czyli stabilizacja pod względem finansowym i inwestowanie w same, sam, samego siebie. Tylko pokonać to i to wtedy wyjdzie w pozytywach. Ta wieża musi być, to już jest chyba pisane, że jeśli to, tego się nie zburzy, tego się nie pokona, tego diabła, to tego nie będzie. I tu właśnie w negatywach, yy, uwaga, jeśli chodzi o wybór, jeśli chodzi o wybór pod względem miłości, związków, tutaj jeśli ktoś do Was przyjdzie, tak, yy, z propozycją być może yy, pojednania, być może to jest energia pożądania i to musi odejść do przeszłości. I tu jest energia miłości w kwestii związków, wyborów. To jest, mi się wydaje, że ja tutaj tak czuję, że to jest zakończenie, tak? Jakiegoś związku. Zobaczmy, bo to jest w negatywach pokazane. Zakończenie, to jest wybór. Trójka buław. To jest tak jakby czekanie na coś, tak? Czekanie na jakąś miłość. Wy nie czekajcie, a tym bardziej yy, w Rycerzu Pentakli. Wy sami musicie zbudować to, czego naprawdę chcecie, tak? Wy musicie sami zawalczyć, budować krok po kroku waszą stabilizację. Wy wtedy spełnicie swoje marzenia. W karcie sprawiedliwości wy na coś czekacie.
Wy czekacie być może na jakąś sprawę rozwodową, jak to jest karta wieży diabła i tu jeszcze wybór w miłości, to jest karta być może rozwodu, tak? Tutaj i pożegnanie, widzicie? To jest pożegnanie tego, co wam nie służy, żeby po prostu osiągnąć to szczęście. Mhm. Tak. Bo wy być może zbyt wiele wzięliście na siebie, a ktoś być może z kim jesteście w związku spełnia swoje marzenia waszym kosztem. Tak się to pokazuje. I wy tutaj czekacie na coś. Tak. To jest odcięcie, to jest, są sprawy rozwodowe, tak, to wybór drogi, postawienie jasno na siebie. I widzicie po raz kolejny piątka mieczy, walka. Jak tutaj była piątka, była tak tutaj piątka mieczy, to jest walka i wygranie, to jest karta słońca, to jest karta spełnienia marzeń, szczęścia. I też być może ze względu na dzieci, być może yy, o coś się obawialiście, tak? Nie bójcie się, w karcie księżyca jakieś tajemnice być może wyjdą na jaw. I tu, na czym się skupić w tym, w tym miesiącu, widzicie? Cały czas ten tydzień. Yy, Królowa Mieczy. Królowa Mieczy. Energia ziemska, taka myśląca, znaczy nie ziemska, tylko jest powietrzna, tak? To jest komunikacja, to jest, to są słowa, to są rozmowy, to jest yy, jasne komunikowanie własnych potrzeb, yy, to czego wy chcecie, jak również yy, to są sprawy też yy, z kobietą, być może urzędowe, finansowe, prawne, kierowanie się intelektem, to jest pod względem być może finansów, właśnie tych spraw, tak, będziecie dochodzić, tak, w toksycznych tych energiach. Przepraszam, ale tego kota naprawdę muszę wziąć, wytransportować, bo jest... Mój kot jest jak Tarzan, on normalnie wszędzie wejdzie. Królowa Mieczy, moi <clears throat> kochane skorpiony. Kieruj się intelektem. Tylko wyłącznie chłodną kalkulacją, intelektem, na czym dobrze wyjdzie, co jej się należy, by w taki sposób być nastawiona wobec tego diabła. Tak. I tu dalej już mamy energię działania. Zobaczmy, dlaczego jest ta Królowa Mieczy. To również energia yy, wodnika, tak? Wodnika, wagi, byka, a tej, tak, karta arcykapłanki. Piękna energia. I to jest pożegnanie tego, czego wam nie służy. Odejście od tego, tak? To jest zbieranie wiadomości. Uwaga na fałszywe informacje. Coś być może jest przed wami ukryte. Yy, lub to wy coś ukrywacie, tak? Odwracajcie sobie energię. To jest kierowanie się intuicją, dojrzałością, yy, jak i niemówienie o swoich planach na przyszłość. Trzymanie wszystko w tajemnicy, tak?
Nie chwalić się tym, co zamierzacie. Nikomu, nikomu, nikomu nic nie mówić o swoich własnych planach. Trzymać wszystko dla siebie, żeby spełnić swoje marzenia. Mhm. Tu jest karta Księżyca, karta tajemnic. Wspaniale pasuje. To również karta tak zwanej tutaj czarownicy, tak? Super. To, to jest dojrzałość. Kierujcie się intuicją, kierujcie się snami, znakami, które być może do Was przychodzą, moje drogie skorpiony. Teraz co odpuścić? Dziewiątka pentakli. Wy już coś macie, Wy już osiągnęliście, tak? Yy, I tu być może inwe- czas zainwestować w samą, w samego siebie. Z tego, co już macie, bo już macie jakąś stabilizację finansową. I tu czas zainwestować w swoją przyszłość, w samego siebie, w rozwój, tak? Być może tutaj coś planujecie w karcie arcykapłanki, tak? I w tej Królowej Mieczy, żeby coś działać, żeby coś rozpocząć, bo tutaj już widzę kartę, tutaj tak samo. I dziewiątka kielichów to jest spełnienie marzeń i tutaj karta działania w rydwanie, kierowanie się miłością samej do siebie też, nie poświęcania się dla kogoś, tak, żeby spełnić swoje marzenia pod względem stabilizacji finansowej i e, uczuciowej. I to jest takie piękne. I tutaj będzie komunikacja, będą działania w tym kierunku. Mhm. Nie bać się, nie bać się y, myśleć pozytywnie, być nastawionym pozytywnie, bo wiecie, to co mamy w głowie, w myślach, to i przyciągamy. Dlatego nie bać się, nie bać się komunikacji. Tutaj jest energia działania. Tu jest czas działać, żeby osiągnąć to wszystko, co, czego pragniecie osiągnąć. I tu, moi drodzy, to jest energia u, uleczenia. Być może po tym związku, tak, który Wam się nie udał, tutaj po tym, co ten diabeł, tutaj manipulacja, to jest wieża, rozpad związku. I tu jest pokazana energia uleczenia, tak? Energia uleczenia, rehabilitacji, być może zadbanie o siebie, o zdrowie, tam gdzie czujecie się najbezpieczniej i tam, gdzie po prostu będziecie być może tworzyć swoje własne plany. Dziewiątka pentakli, widzicie? Inwestowanie w samego siebie, zadbanie o siebie. Królowa pentakli. Ona tam, gdzie zasieje, tam ona i zbierze, by mieć tą stabilizację w dziewiątce pentakli, by mieć to szczęście rodzinne. Tutaj też jest dziewiątka pentakli. Zainwestować w samą siebie. Co będziecie robić, co będziecie tworzyć, z tego będziecie mieć pieniądze. Taka jest Królowa Pentakli. Dba o stabilizację, o dom, o rodzinę. To jest, jak widzę, przekaz chyba dla kobiety Skorpiona. Wspaniała energia.
Co z Królowa Pentakli, gdzie zasieje, tam i zbierze. Z tego, co już osiągnęła w dziewiątce pentakli, tak? Tutaj to już, to już coś jest, to już coś jest i wy macie zainwestować w samą, samego siebie. Nie spoczywać na laurach. Tutaj jest cieszenie się tym, co ma. Tutaj ma zasłonięte, tak? Oczy. Tutaj są te cztery pentakle, ale dookoła może być ich więcej. Tylko trzeba w to zainwestować, tak? I oto będzie walka. Oto będzie walka i tutaj są nowe przedsięwzięcia, nowe działania, być może nowe projekty, nowe pomysły na przyszłość i to jest takie fajne. I później co czeka? Spełnienie marzeń w innych, w dziewiątce kielichów to jest takie spełnienie marzeń, tak? Zobaczymy, dlaczego jest ta dziewiątka pentakli, bo tutaj jest jak coś runie, coś odejdzie do przeszłości. Jeśli weźmiecie się, drogie skorpiony, mocno tak fest, z głową na karku, yy, z taką, jak to się mówi, zawziętością, z taką, jak to się mówi, precyz-, z takimi planami już obranymi na przyszłość, to Was czeka spełnienie marzeń. Dlaczego? Nowy biznes, nowe przedsięwzięcia się pokazują, tak? Od wyjście z klatki być może, tak? I tu jest pokazana wygrana. To jest pokazana wygrana w tym, co tworzycie, coś nowego, nowa miłość. Nowa miłość, nowe możliwości się dla Was otwierają. I to jest energia działania, być może podróżów, wyjazdów. Też zodiakalny rak się rysuje. Dlaczego? Czwórka mieczy. Tak, być może pojedziecie na jakiś odpoczynek lub wyjedziecie gdzieś, tak? E, oj, cesarz, energia cesarza się pokazała. Aha. Ktoś być może zaproponować Wam, tak, wyjazd. Lub ktoś Wam powie, że wyjedzie, bo to jest energia kapłanki. Być może tutaj jest też i kobieta ukryta w tajemnicy. Na to zwróćcie uwagę, tak? I y, tu zwróćcie uwagę na to. Mhm. Tak, bo ta osoba może gdzieś wyjechać lub takie coś się mi tutaj pokazuje. I to jest zawalczenie o, samą, o samego siebie. I tu się jakiś cykl się musi zakończyć wraz z tym rozwodem, zakończenie tego związku, bo tutaj wy chcecie zburzyć coś, by rozpocząć coś nowego. Ale tu w kwestii uczuć, w kwestii związków, tu uważać, tak? Bo tutaj y, mogą być jakieś takie zajawki, że ktoś, z kim zakończycie, będzie chciał jeszcze o was zawalczyć, tak? I tutaj będą energie działania. Uwaga na oszustwa. Na oszustwa, na kłamstwa, na nieprawdziwe słowa, tak? Yy, bo tu jest pokazane, że to jest potrzebna transformacja całkowita i odpuszczenie czegoś, co wam nie służy. Przede wszystkim kierować się z miłością samej do siebie. Energia Panny tutaj też pokazana.
jak i raka, jak i skorpiona oczywiście, tak? Nie poświęcać się dla kogoś z miłości, tym bardziej z tego, co wy tutaj już osiągnęliście. Po tym uleczeniu wy macie inwestować same, w samą samego siebie, tak? Pomyśleć też i o sobie, a nie tylko o kimś innym. Właśnie w karcie sądu ostatecznego to jest zako- zakończenie jakiegoś cyklu. Tu jest zmartwychwstanie, widzicie? Tylko trzeba zacząć działać. Po raz kolejny rydwan się pokazał. Nie dać y, sobą robić, że wy macie się dla kogoś poświęcać, a ktoś oczywiście nic nie będzie chciał zrobić, tak? W waszym kierunku. Tutaj musi być równowaga w braniu i wydawaniu. Nie bać się, tylko zawalczyć, widzicie? Tutaj jest energia walki i tu zobaczymy, jaki będzie tego wynik, tego wszystkiego. Tu jest spełnienie marzeń. Tu jest tak zwane właśnie to uziemienie. As buław. Aha, widzicie, podobna energia wyszła. Zrównoważyć energię. Widzicie, to jest energia uziemienia tak samo. To jest karta siły, karta mocy. Zrównoważyć swoją energię, tak? Zrównoważyć, by rozpocząć coś nowego. Nie tutaj będzie coś tworzone, coś z pasją. Będziecie pracować, będziecie chcieli coś rozwinąć. Podobna energia być może wyszła u ryb albo u raka. Dwie te karty koło siebie tak samo wyskoczyły. A przecież tak tasowałam te karty. Być może ktoś będzie chciał z wami stworzyć coś, tak? I tu jest ktoś z przeszłości. Być może z kimś tutaj, co chcecie zakończyć ten związek, ruszyć w nowe. <clears throat> Bo też jest pokazana energia powrotu, że ktoś będzie chciał o was zawalczyć, ale tylko i wyłącznie dla kwestii zasobów pieniężnych. Dlatego też i uważajcie, tak? Bo to jest, widzicie, energia kłamstwa, energia manipulacji. Uważajcie, drogie skorpiony. Wy zrównoważcie swoją energię, tak? Nie działać pochopnie, nie podejmować pochopnych działań, tym bardziej nie kierować się emocjami w karcie właśnie mocy. To musi umrzeć, te kłamstwa muszą odejść do przeszłości i ta przeszłość, widzicie? Karta śmierci, karta yy, siódemki mieczy, koniec kłamstw, koniec oszukiwania samą samego siebie i żeby ktoś was nie oszukiwał, a tym bardziej osoba z przeszłości. Dlatego w karcie tej mocy zawalczcie o to, by mieć te dziesięć kielichów. Tak. Tak jest pokazane. Tak jest pokazane. I wyjść z klatki, w której być może sami siedzicie i się sabotujecie, tak? Nie dać się, tylko zacząć działać. Ale wspaniała energia, drogie skorpiony. Życzę Wam po prostu spełnienia na cały ten czas. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!